Jakieś 3 dni temu przyplątał się do nas taki zmarzlak. Przygarnęliśmy go, bo był wychudzony, zmarznięty. Ma upalone wąsy. Czy tam nie wiem co. Zaropiałe oczy. Wąski takie. Brudny jest cały. Jak się trochę przyzwyczai, to się go umyje. Będzie już z nami mieszkać. Tak to by zdechł. Mruka. W sumie też nie wiadomo, czy przeżyje, bo ma ten koci katar. Kicha, smarka. Lubi głaskanko. Taki bidulek. Ma tutaj takie kolorki. Nazwaliśmy go Trufelka. Lubi po brzuszku. Malutki strasznie jest. Malutki, biedniutki, chudziutki był parę dni temu. Tułał się taki zmarznięty. Może odżyje, może przeżyje.
Ale pasuje jej to imię Trufelka.
No.
Skąd żeś tak wymyślił?
Bo tak wygląda.
No.